Dru- Nie wiem nawet, która teraz część, chyba czwarta, chyba piąta, nie wiem, mam to w dupie. Yy, kolejna część generalnie. Bo nie wiem, czy my to w ogóle zrobimy ten napad.
Nie no, musi nam się udać.
Wolę to zrobić ze snajperką niż z karabinem, bo karabin jest ciulowaty. No chyba że masz go ulepszonego już na maksa.
E.
Ty wiesz co, ja tęsknię za tą snajperką, ale bez lunety, wiesz czemu?
Czemu?
Ty wiesz, że jak padniesz, to dostaniesz yy, z powrotem więcej H P? Więc pozwól się padnąć i dostaniesz pleb...
No wiem, no.
Chłopie, ty jesteś najlepszy. Jak ty żeś go zabił? Seria w łeb.
No, s- no.
Zdobyłeś poziom, czy co?
No już dawno.
O, to spoczko. Ale seria poszła. Ja pierdzielę, typie, ja jestem najlepszy.
E.
Cicho. Wiesz co, bo ta, sna- ta broń, którą teraz mam, wiesz jak się nazywa?
Jak?
M trzysta osiem. I po prostu wiesz, że jak ją odblokowałem, to miałem ten, wiesz, ten standardowy celownik, jak ty teraz masz w karabinie, wiesz, tą muszkę. Bo to się hipotetycznie nazywa muszka.
No.
To właśnie miałem taką muszkę, tylko że wyglądała jak Scar. Chłopie, typie, wygooglaj, wy, wpisz sobie w YouTube'a Payday the Heist, nazwę tej gry i po prostu wpisz y, wszystkie bronie, all weapons i tyle.
E.
I ci wyskoczy, jak to wyglądało. Ej, ale strasznie tęsknię za tym celownikiem, po prostu nie wiem dlaczego, ale tęsknię. Bo to było najlepsze, bo teraz mnie ta kropka czasami dezorientuje i nie wiem, gdzie strzelać. Ty czołg! Ej, chłopie, bo mnie położył, typie. O dobra, już leżę, pomocy, zabij tego czołga. Czekaj, oznaczę ci go? Nie oznaczę ci go. Ty też leżysz?
Nie zdążyłem.
O typie.
No.
Czekaj, bo mnie jakiś debil leczy. Do...
Tak, to się nie masz uczyć?
E, dobra, zrobię taktyczną przerwę.
Ty zginąłeś?
Jestem z powrotem, kochani. Nie, ja jeszcze żyję.
Ja go leczę.
Ty u mnie w ogóle po prostu celujesz w niego i stoisz, nie? A na przykład bot cię by uleczył, byłaby animacja typie pomocy, help, bo zaraz mnie porazi prądem na śmierć. Kuźwa, jak masz miny, to je rozstaw. Typie, hopę.
I właśnie już nie mam.
Nie masz? O się, dobra, uciekaj.
Nie mam, zużyłem wszystkie.
Najwyżej wymienimy tego typa za Francuza.
E.
Ile jeszcze?
czterdzieści sekund.
czterdzieści.
Ja mam chyba jedno H P.
Właśnie nie wiem, co się podziało z apteczką, nie szkodzi. O, czekaj, bo Murzyn też padł. Fuck.
Ty, czekaj, tu jest murzyn, no nie?
O!
Czekaj, wymienimy jed- jednego typa za tą zakładniczkę, a tego drugiego za tego Francuza. To trzymaj się przy zakładniczce.
Okej.
Nie czy japy. Dobra, czekaj, na dół, na dół, wracaj się na dół.
I'm all out of ammo. Somebody drop an ammo bag.
<laughs> Oh shit, o typie, nie. A czekaj, to ja to zrobię, czekaj.
Co ty to zrobisz?
Czekaj, ja to robię. Dobra.
O, siódmy level.
Już? Co żeś dostał? Możesz sobie już zmienić na przykład na trójkę, bo na trójce możesz zdobyć rewolwer. Albo zostać na jedynce i będziesz miał później ciężki karabin.
O, no to oczywiście, że ciężki karabin.
Ty możemy tego, czekaj, ja idę do Francuza wymienić ten. Albo nie, czekaj, najpierw zostawię ten. Dziewczyna. Najpierw dziewczyna zostanie wymieniona.
Jak to brzmi?
L- handel ludźmi jest nielegalny przecież, nie?
No chyba tak.
Ty, pomocy, bo tu jest ten, taser.
Chyba.
Ty dobra, chłopie, widzisz, ile ja mam H P?
No.
Widzisz, ile ja mam H P?
No.
Patrz, ja mam dosłownie zero H P. Dobra, dobrze, dobrze, czekaj. No to teraz idę wymienić Francuza. Chyba że ty chcesz wymienić Francuza i dostaniesz expa.
O.
No to chodź tu, gdzie jest podświetlony.
Stay down.
Czekaj, ile jeszcze mam czasu nagrywania? Taktyczna przerwa? cztery pięćdziesiąt, dobra. Ej, zabijamy tego Francuza po drodze?
<laughs>
Czemu by nie? Why not?
No why not?
Ty poczekaj, osłaniaj mnie. Osłaniaj mnie, bo muszę zrobić taktyczną przerwę. Proszę, kochani, tutaj macie tą właśnie broń. Patrzcie.
Musisz, musisz mi pomóc naprawić tą rurę. Bo sam nie dam rady, bo tutaj jest za dużo policji.
Już, czekaj, tylko zapauzuję nagrywanie, czekaj. Albo dobra, nie ma sensu, czekaj. Dobra, jestem, jestem. Ja mam zero H P, ja się tam nie wychylam. Nie wiem, mam mówić twoje imię czy nie imię?
No to możesz, to ze szkoły.
No to, e, to jest mój kolega Dzida w takim razie. <laughs> E, wiecie, ile on ma już ponad lat? Milion, nawet dwa miliony, typie. On jest aż taki stary. Ej, dobra, bo ja leżę. Snajper, czekaj. Ty załatwiłem snajpera z Glocka. Bez jaj, zobaczysz na odcinku. Pokazałem widzom tą snajperkę całą, więc teraz no możemy kontynuować. O kuźwa, ty.
Ty, czekaj! To jest jakiś hop! Ej, pomocy! Czekaj, bo tu był jakiś hop. Ej, dobra, dobrze, teraz już potrzebuję pomocy, chodź tu. Typie, bo to jest czołg, chodź tu.
Już? O, no to ja już idę.
Czekaj, dobra, mam go.
Co to on? Co on tutaj robi?
Technicznie to ja powinienem za- mieć zaliczone zabójstwo, bo to ja mu rozpieprzyłem hełm. Nie no, żartuję.
Haha.
Czekaj, nie tu.
Ojeju.
Kto? Nie, dobra, ty i tam idź, bo ja mam mniej H P.
Ok.
Wiesz? Nie mamy już zakładników!
O!
O, typie, co się tam u ciebie dzieje? Oh shit! Oh shit! Ej, dobra, typie, chyba padnę. A dobra, jednak żyję. Żyję!
Czołga mam.
Ty, słyszałem buldożer, jesteśmy w dupie. Bo to jest ten cały czołg. Tu jest! Typie, co się tutaj dzieje? Czekajcie. Czekaj, czekaj. siedem dwadzieścia osiem. Jak tylko usłyszę...
Naprawiłem.
Ty wiesz, co mnie najbardziej striggeruje? Jak tylko usłyszę ten dźwięk Windowsa. Czekajcie, kochani, jak tylko usłyszę ten dźwięk Windowsa, to już wiem, że mi brakło pamięci. Czekaj, czekaj, zrobię taktyczną przerwę i zobaczę, ile mi jeszcze p- ten pamięci mam, dobra? Czekaj, przerwa.
Ok.
Chwila, odpauzowałem to? Czekaj. Tak, dobra, odpauzowałem. Wiecie co, kochani, jestem po prostu debilem, przepraszam. Tak to jest, jak się ma debilozę. Czy jak to tam?
<laughs> Ja mam dosłownie jedno H P.
Ty czekaj.
O nie, o nie.
O hopie, czekaj, bo ja typie nie... Ty masz teraz zero H P, patrzcie, lewy dolny, typie, pixpip. Ej, dobra, shit, wychyliłem się za... <gasps> Ja pie... Ej, dobra, jestem w dupie. Buldożer, typie, to jest buldożer. Ej, dobra, bo ja mam dziesięć sekund życia, typie.
Y
Pomóż mnie ktoś, ja mam pięć sekund.
Biegnę, biegnę.
Ty czaisz, że ten się... Zero! <gasps> Jedna sekunda! O typie, jedna sekunda. Czekaj. Już tam do ciebie lecę. Na dół chodź, typie, do tej piwnicy, szybko.
Dobra, nie.
Nie wiem, typie, co się dzieje.
Ja mam dosłownie jedno H P.
Bierz to wszystko, hopę. Ty patrz, tu są diamenci. Patrz, na podłodze są diamenty. Bierz sobie, hopie, bier te diamenty.
O, nice.
Hopę. Nice, diament. Bierz te płytki, bierz te płytki. Wszystkie.
Dobra, teraz możemy już uciekać, typie, szybko. Trzy minuty!
Tu mam tak...
Tam, gdzie jest wykrzyknik, szybko, biegnij za mną. Nie, typie, ty musisz łomem otworzyć to, typie.
Biegnę.
Tam, gdzie będziemy, musisz to łomem otworzyć.
Ja mam łom. Właśnie.
No to szybko. Czekaj, bo muszę zatrzymać nagrywanie, czekaj.